Witajcie na kanale waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Tematem dzisiejszego odcinka jest jak to udźwignąć. A dokładnie pokażemy, jakie maszyny, akcesoria i urządzenia używamy do podnoszenia i transportu ciężkich materiałów. Na naszych filmach można zauważyć, że do nagrań używamy małych, nie za ciężkich formatek, lecz w świecie przemysłowym wygląda to zupełnie inaczej. Materiały potrafią ważyć od kilkudziesięciu do kilkuset kilogramów i różnią się swoją strukturą, jak na przykład stal, kamień, drewno lub guma. Nasze zabawki podzieliliśmy na dwie kategorie: maszyny i różnego rodzaju wozidła oraz akcesoria, które mogą być podpięte do niektórych maszyn. Zacznijmy więc od maszyn. Na pierwszy ogień idzie wszystkim dobrze znany wózek widłowy i my posiadamy dwa. Mały wózek zasilany gazem propan-butan o udźwigu 1700 kg, który posiada specjalne białe opony, które nie zostawiają śladów na podłodze. Głównie używany jest do manewrów magazynowych. Drugi, o wiele potężniejszy wózek widłowy napędzany jest silnikiem diesla i ma udźwig 8 ton. Głównie używany do rozładunku i załadunku samochodów ciężarowych. Kolejną kategorią to różnego rodzaju wózki, jak na przykład wózek paletowy oraz wózek paletowy wysokiego podnoszenia. Ten pierwszy, jak nazwa wskazuje, ma zastosowanie do przemieszczania palet. Ten drugi wykorzystujemy do serwisu i montażu naszych podajników ścierniwa BGH 500. Do tej kategorii możemy również zaliczyć inne wózki, które ułatwiają transport ciężkich lub nieporęcznych przedmiotów. Kolejnym urządzeniem, najpotężniejszym w naszym arsenale, jest suwnica, która umieszczona jest przy suficie na całej szerokości i długości hali. Jest to mega ułatwienie w przemieszczaniu przedmiotów z miejsca na miejsce. W naszym przypadku część pokazowa, gdzie stoją maszyny, jest wyłożona gumowymi panelami na podłodze, co sprawia, że wjazd wózkiem jest niemożliwy, ponieważ panele są rozpinane pod ciężarem i istnieje możliwość uszkodzenia. To byłoby na tyle w kwestii maszyn, czas na akcesoria. Aby zamontować jakiekolwiek akcesoria na wózek widłowy, posiadamy wysięgnik, do którego montowane są różnego rodzaju zaciski, chwytaki, którymi można transportować płaskie, duże arkusze materiału. Oto pierwszy typ. Dzięki temu zaciskowi możemy transportować płyty kamienne granitowe. Dzięki gumom przy szczękach wyeliminujemy możliwość ukruszenia się materiału. Drugim typem zacisków jest idący w parze z łańcuchami. Zaczepiamy go w trzech lub czterech końcach i podnosimy. Kolejny typ to uchwyt do blach. Mocujemy na materiale, uchwyt się blokuje i możemy podnosić. Następny w kolejce jest uchwyt magnetyczny, który ma wbudowany mocny magnes i po przesunięciu wajchy uchwyt przykleja się do materiału i możemy go podnieść. Nie wspomnieliśmy jeszcze o pasach transportowych, które są ważnym elementem i muszą spełniać określone normy. Lekko przytarty pas nie nadaje już się do użycia. Jako ciekawostkę dodam, że posiadamy wagę w postaci haka, dzięki któremu możemy ważyć większe paczki przed wysyłką oraz określić czy nośność stołu naszych maszyn jest wystarczająca na dany materiał. Na sam koniec można dodać, że istnieją jeszcze inne maszyny lub akcesoria, którymi można dźwignąć ciężary. Najbardziej futurystyczny jest egzoszkielet, rodem z filmów science fiction, który zwiększa możliwości naszego ciała. A bardziej przyziemnym rozwiązaniem są dźwigi stanowiskowe, tak zwane żurawie, dzięki którym bez problemów załadujemy materiał na stół obróbczy. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Przedstawiliśmy wszystkie możliwości na naszym zakładzie. Jeżeli stosujecie jakieś inne sposoby, to dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!